Dlaczego Czarnek out?
No dlatego, że jest to minister, który na to stanowisko nigdy nie powinien zostać powołany, tak? Niszczy polską szkołę, niszczy wartości, które powinny być jej, być jej bliskie, czyli wolność, równość, tolerancja, e, myślenie krytyczne, również jego nauka, nauka klimatyczna. Nie słucha się środowiska edukacyjnego, odbiera niezależność szkołom i dyrektorom na rzecz kuratoriów. Nauczyciele i uczniowie za inne zdanie niż te, które ma władza, są temperowani. Dlatego powinien po prostu z ministerstwa wylecieć. Trzeba wprowadzić do szkoły równość, wolność, tolerancję. Trzeba wprowadzić naukę krytycznego myślenia. Trzeba przede wszystkim słuchać się środowisk edukacyjnych. Trzeba postawić ucznia w centrum tego systemu. Trzeba również dać szkołom niezależność, żeby dyrektor mógł podejmować i dostosować tak działania do szkoły i jej potrzeb. Przede wszystkim system edukacji to jest system naczyń powiązanych. Jeżeli jedna nitka w nim się nie spina, to leci cała reszta. Dzisiaj ta nitka nie wychodzi w ogóle od centrali, więc jak ten system ma sprawnie funkcjonować, jeżeli minister Czarnek i całe jego ministerstwo kompletnie jest oderwane od rzeczywistości, jeżeli chodzi o potrzeby edukacji młodych osób. No i nie wspominając już w ogóle o podniesieniu, podniesieniu pensji dla, dla nauczycieli, bo zarabiają za naprawdę małe pieniądze, a ja uważam jako uczeń, że ich praca powinna zdecydowanie stać bardziej wynagradzana pod tym względem.